Obrazami sięgającymi początków ludzkości i początków Izraela. Obraz pierwszy sięgający początków ludzkości to jest właśnie obraz Noego i potopu, gdzie ziemia napełniła się nieprawością, Pan Bóg postanawia odnowić stworzenie, więc wszystko przykrywa, przykrywa potop i świat zostaje jakby następnie wyłoniony z potopu, tak jak na początku stworzenia był wyłoniony z wód i oto Pan Bóg czyni wszystko, czyni wszystko nowe. Jest to początek, jest to nowe stworzenie. Dalej mamy obraz, obraz Sodomy z Gomory, czasy Lota, czyli bratanka Abrahama. To są również czasy naszego patriarcha Abrahama. A zatem Jezus przywołuje pewien obraz z początków wiary w prawdziwego Boga, z początków ludu, z początków ludu Izraela. Zobaczcie, tu ani potop, ani ten deszcz ognia i siarki to nie jest, to nie jest koniec. To jest obraz z początków. I również my, czekając na przyjście Syna Człowieczego, kiedy powtórnie wróci, starajmy się widzieć to jako pewien nowy, nowy początek. Nie z żalem, że oto świat się kończy, że oto, że oto klęska, oto wszystko przeminie, cała ziemia. Nie, on w Apokalipsie mówi, oto czynię wszystko nowe. W tym śpiewie przed Ewangelią mieliśmy słowa: nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. To nie jest coś, żeby, to nie jest, to ten rzekomy koniec nie jest po to, żeby ubolewać, ale żeby podnieść głowę i, i nabrać ducha. Tylko tu się pojawia jeszcze jedna kwestia. Kto dzisiaj serio myśli o tym powtórnym przyjściu Chrystusa? Kto się tym przejmuje? Przejmujemy się? Wiecie, statystycznie mamy małe szanse na to, żeby to było za naszego życia, bo przez tyle pokoleń się to jeszcze nie wydarzyło. Ale warto się przejąć, bo tak czy siak ten nowy początek nastanie. Albo za twojego życia, jeśli wróci Chrystus, albo wtedy, kiedy umrzesz. I będzie to początek nowego, wiecznego życia. Nowy początek tak czy siak przyjdzie w tej czy innej formie. Trzeba się tym przejąć, bo będzie ten nowy początek. I oby on był dla nas szczęśliwy. I zróbmy wszystko, żeby takim był. Żeby to był moment, w którym podniesiemy głowy i nabierzemy ducha, a nie będziemy ubolewać, że oto coś się kończy.